Według wielu jest on osobą, która z gruzu wybudowała wielką twierdzę, a teraz podkopuje jej fundamenty. Zespół, który obecnie jest nieodłącznym elementem żużlowej Ekstraligi, w ostatnim czasie przechodzi perturbacje. Strata lidera, spór z kibicami, a także nadmierna ingerencja prezesa w rolę osób funkcyjnych sprawia, że fani zespołu są coraz mniej przychylni do zarządu, a sam zespół spragniony Mistrzostwa Polski będzie musiał walczyć o utrzymanie. To oczywiście tylko przypuszczenia, natomiast jeśli spojrzymy na Włókniarz sprzed kilku lat, konstrukcja tego składu wygląda znacznie lepiej niż obecnie. Duża część kibiców ma tego po prostu dość, a Świącikowi wypomina się aferę torową, czy też fakt, że ważne funkcje w klubie obejmują członkowie jego rodziny. Zapraszam do oglądania.
I czerwony, i niebieski wykluczeni, proszę Państwa, bo oni dojechali za późno pod taśmę maszyny startowej. Wszyscy kibice odwracają się.
Jedzie czy nie jedzie, Leo? Jedzie już cholera. Zrobić idioty, kurwa, nie robić idioty. Załóż mi to.
Dostajemy teraz sygnał z parku maszyn, że doszło do jakiejś sprzeczki między Duńczykami, między Madsenem i Mikkelsenem. Ale nawet gdyby tego nie było, nie masz wrażenia, że tych nerwów po stronie częstochowskiej było dzisiaj za dużo?
Na ten mecz miała wybrać się grupa sponsorów, grupa głównego sponsora. To miał być ten jeden mecz w sezonie, gdzie przedstawiciele głównego sponsora Włókniarza mieli się wybrać na to spotkanie. No i oni też będą musieli tutaj obejść się smakiem. To też jest duży wize-, duża strata wizerunkowa. Myślę, że też dla głównego sponsora.
Po awansie w dwa tysiące siedemnastym roku skład został wywrócony do góry nogami, byleby tylko utrzymać się w lidze, a być może powalczyć o coś więcej. To właśnie wtedy do klubu dołączył Leon Madsen, czyli zawodnik, który na kolejne lata został absolutnym liderem zespołu spod Jasnej Góry. Oprócz tego pozyskali oni Mateja Żagara czy Rune Holte, który przeżywał wówczas drugą młodość i skończył sezon ze średnią dwóch punktów na bieg. Włókniarz za to skończył pewnym piątym miejscem, więc cel utrzymania się został osiągnięty. Już rok później po wzmocnieniu składu Fredrikiem Lindgrenem udało się zakwalifikować do fazy play-off, gdzie musieli jednak się obejść smakiem, zajmując czwarte miejsce. Głód medalowy pozostał, ale nie na długo. Już w następnym roku, to jest dwa tysiące dziewiętnasty, pojawia się pierwszy poważny sukces. Brązowy medal drużynowych Mistrzostw Polski. Skład ten wyróżniał się solidnymi juniorami, dobrym wsparciem ze strony formacji seniorskiej oraz dominatorem, jakim był Leon Madsen. To właśnie w ogromnej mierze dzięki niemu Włókniarz mógł zajść tak daleko. Gdy wszystko miało iść w dobrym kierunku, a skład na dwa tysiące dwudziesty rok został wzmocniony powrotem Holty i dołączeniem Jasona Doyle'a, wtedy jednak coś się zepsuło. Od tego sezonu Włókniarz nie miał prawie żadnych większych sukcesów. Przeanalizujmy wyniki Lwów rok do roku. Sezon dwa tysiące dwudziesty, piąte miejsce. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, piąte miejsce. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, trzecie miejsce, sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci czwarte miejsce oraz sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty miejsce siódme. W ciągu tych pięciu lat odnotować można było wyraźną tendencję spadkową. Taki stan rzeczy mocno frustrował kibiców. Przejdźmy jednak do konkretów, bo będąc realistami, taki wynik wcale nie należał do najgorszych. Wiele zespołów długimi latami walczy o awans do elitarnej ligi, a zdobycie dwóch brązowych medali w tak krótkim odstępie czasowym byłoby dla nich szczytem marzeń. Warto zatrzymać się przy sezonie dwa tysiące dwudziestym, bo to właśnie wtedy wydarzyła się rzecz, przez którą Włókniarz nie dotarł do fazy play-off, a całe wydarzenie było największą aferą tego sezonu. W sezonie dwa tysiące dwudziestym realnych kandydatów na pierwsze cztery lokaty było aż sześciu. Walka o bycie w top cztery była wyjątkowo zacięta, ale Włókniarz nie był oczywistym faworytem. W pewnym momencie jakiekolwiek punkty zdobywali tylko na wyjazdach. Warto dodać, że klub pod wodzą Marka Cieślaka miał serię trzech przegranych meczów domowych z rzędu, a przed sobą mega ważny mecz ze Stalą Gorzów. Wtedy sprawy w swoje ręce postanowił wziąć Michał Świącik. Był to prawdopodobnie jego największy błąd w trakcie jego prezesury.
Meczu w miniony piątek nie było, ponieważ tor nie nadawał się do użytku, został wcześniej zbronowany, zalała go we wtorek woda i tak naprawdę pozostaje nam oczekiwać na jutro, oczekiwać na walkowera.
Jestem ciekaw, co powie sam Marek Cieślak, jestem ciekaw, co powie też prezes Michał Świącik. Zawsze to powtarzałem, nie podoba mi się to, jak prezesi jakiegokolwiek, jakichkolwiek klubów, abstrahując od dyscypliny, a dobrze wiemy, że w żużlu to jest nagminne, ingerują w aspekt trenera, w kompetencje trenera. Myślę,
To zwiastowało istną katastrofę. Brak trenera, wpadka wizerunkowa i walkower, czyli notabene czwarta domowa porażka, na pewno nie wpłynęła dobrze na atmosferę wśród zawodników i kibiców. Sam Marek Cieślak wypowiedział się o tej sytuacji w ten sposób.
Moja przygoda z częstochowskim żużlem zaczęła się jednak kończyć w poniedziałek przed spotkaniem ze Stalą Gorzów, kiedy to prezes Świącik pierdolnął sobie na Facebooku zdjęcie z zaoranym stadionem i tekstem: Dobry mecz we Wrocławiu to już historia, a teraz on jedzie robić dobry częstochowski tor. Jak napisał, tak zrobił. Prezes zwiózł na tor dwadzieścia pięć ton mączki. Nie gliny, ale mączki, z której glinę się robi. Gdy myśmy wcześniej sypali dwie tony, to już dawało reakcję po wymieszaniu z wodą. Mamy polecenie prezesa, żeby to wszystko wysypać, usłyszałem od toromistrza. Jak się to wysypie, w piątek meczu nie będzie, ostrzegłem.
Zdaniem Marka Cieślaka Świącikowi przeszkadzało to, że stał on w jego cieniu i nie jest wystarczająco dostrzegalny przez publiczność. Mimo dobrych zamiarów, przy braku wiedzy związanej z torem popełnił błąd, którym zakończył Włókniarzowi sezon na rundzie zasadniczej. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, po kilku sezonach przeciętnej jak na ich potencjał dyspozycji, w składzie Lwów doszło do znaczącej zmiany, która miała wyjść na lepsze. Z drużyny odszedł Fredrik Lindgren, natomiast w jego miejsce dołączył Mikkel Michelsen. Dodatkowo do zespołu po wielu latach miał wrócić Maksym Drabik. To właśnie tych trzech panów grało główną rolę w zaburzeniu atmosfery zespołu. Bo jak inaczej nazwać sytuację, w której zawodnik po dwóch defektach pakuje walizkę i opuszcza stadion, albo lider zespołu w trakcie narady krytykuje drugiego zawodnika, po czym się obraża i wraca do swojego boksu? Komunikacja z Drabikiem według wielu osób nigdy nie była łatwa, ale sprzeczka dwóch zawodników z tego samego zespołu to najgorsza możliwa sytuacja w drużynie. Moment kulminacyjny nastał jednak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podczas meczu z Apatorem Toruń, kiedy to doszło do bójki między Mikkelsenem a Leonem Madsenem. Ten drugi był bliski zawiadomienia o sprawie policji. Jedyne, co go powstrzymało, to brak dostępu do biegłego tłumacza. Połączenie tego kuriozum ze słabą formą juniorów w zespole doprowadziło do siódmego miejsca w tabeli i rozbioru składu, z którego odszedł Drabik, Mikkelsen oraz Madsen, który spotkał się z ogromną ilością krytyki z tego powodu. W zamian za nich pojawił się Wiktor Lampart, Piotr Pawlicki i kontrowersyjny zawodnik, jakim jest Jason Doyle. Na chwilę obecną nie można jednoznacznie stwierdzić, czy jest to osłabienie zespołu, bowiem poprzedni skład mający zapewnić walkę o medale skończył poza ćwierćfinałami. Natomiast faktem jest to, że Włókniarz pozbył się trzech najbardziej utalentowanych zawodników w trakcie jednego sezonu. Na domiar złego pod koniec rozgrywek doszło do sprzeczki między kibicami a prezesem Świącikiem. W ostatnim meczu Ligi U dwadzieścia cztery kibice z Częstochowy rozwiesili transparenty krytykujące obecną sytuację zespołu. Szybko pojawiła się ochrona, która według kibiców została nasłana właśnie przez prezesa klubu. Natomiast gdy podeszli od strony budynku klubu, miał on wezwać policję. W ten oto sposób działacz, który jeszcze parę lat wcześniej był bardzo cenioną osobą dla fanów częstochowskiego żużla, obecnie przeżywa kryzys wizerunkowy, z którego ciężko będzie się podnieść. Jednak to nie koniec zarzutów kibiców wobec prezesa. Na stronie częstosportowa kropka p l widnieje artykuł niosący tytuł Osąd Michała Świącika. Wszystkie grzechy prezesa Włókniarza. Możemy w nim przeczytać o tym, w jaki sposób Świącik trudni członków swojej rodziny na ważnych posadach. Oczywiście na początku artykułu wypuklone są zasługi prezesa, o których nie można zapominać. Następnie akapity za to są już nieco mniej przychylne. Po pierwsze, sprawa Marka Cieślaka. Ona już została tutaj omówiona, jednak warto dodać, że córka prezesa Patrycja Świącik wypowiedziała się o nim w niefortunny sposób.
Marek Cieślak to legenda, która już dawno powinna dać sobie na wstrzymanie. Marek Cieślak uciekł z klubu, bo wie, że mimo wszelkich narzędzi, którymi dysponował, spieprzył sprawę.
Oto komentarz córki prezesa Patrycji Świącik-Jeż. Powiemy krótko. Gdyby nie to, że pani tata jest prezesem, to by pani tam nie było. Z uwagi na to, wygłaszanie takich komentarzy do legendy klubu jest lekko mówiąc nieodpowiednie. Dziwimy się, że pan Marek utrzymuje z wami jakiekolwiek kontakty.
Po drugie, trenerzy. Twórca artykułu zarzuca, że po zwolnieniu Cieślaka trenerzy, którzy są zatrudniani do zespołu, są, cytat, wydmuszkami z licencją trenerską.
Najpierw był Piotr Świderski, ekspert telewizyjny. Potem był Lech Kędziora, a teraz Janusz Ślączka. Co ich łączy? Jedna rzecz. Dają sobą pomiatać. Marek Cieślak nie pozwolił na to, żeby ktoś ingerował w jego pracę. Tercet wyżej nie miał nic przeciwko i dlatego znalazł zatrudnienie w klubie.
Po trzecie, folwark rodzinny. Córka pracuje we Włókniarzu jako dyrektor klubu. Zięć pracuje we Włókniarzu jako główny mechanik. Syn pracuje we Włókniarzu jako trener najmłodszych. Synem prezesa jest Bartosz Świącik. Trener mini żużlowców był także zawodnikiem Włókniarza, który jeździł w zespole w większości meczów zamiast przyszłego mistrza Polski juniorów Mateusza Świdnickiego. Problem w tym, że skończył on sezon ze średnią zero przecinek trzysta osiemdziesiąt siedem punkta na bieg. Czy jest to najlepsza możliwa osoba w Częstochowie do szkolenia najmłodszych zawodników? Oczywiście nie znamy metod szkoleniowych tego trenera, natomiast Michał Świącik uznał, że jego syn będzie najlepszą osobą na to stanowisko. Prezes Świącik jest osobą zaangażowaną w swój klub i na pewno chce dla niego jak najlepiej, z tym, że skutek jego poczynań jest różny. Tylko i wyłącznie czas pokaże, co dalej czeka częstochowskie lwy. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zachęcam do wsparcia kanału poprzez YouTube bądź Patronite. Szczegóły w opisie filmu.